I to jest.
Jest chyba ładny dorsz. Tak, żeby wędkę było też, nie? Mega Vega rządzi. Jo, i Andrzej teraz, proszę.
Popatrz.
I teraz tak, żeby było te, te ryby, jak wyciągniemy z jędrkiem, no, to ładne dorsze.
Ty, ale wiesz, wiesz jakie to, no, ty nakręć tak, żeby było obydwa dorsze? Od razu.
Piękna promocja.
No dobrze, dobrze, na razie to.
Ty. A ty trzymaj, ja to... Ale,
Ty tak, w wodzie, w wodzie, kręć. Zobacz, jak zgredy rządzą, zgredy rządzą. <laughs> Zgred mega Vega, trzydzieści dwa centymetry.
Czekaj, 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 ja tam swojego pociągnę.
Na dżigowce Huprovka. Proszę. Pięknie, chodź tu. Zgredzie jeden. A. <laughs> I zaraz czekamy na Andrzejka.
Tak, czekajcie, czekajcie, bo to już ciągnę.
O, jeszcze większy. Proszę. Filmuj, filmuj, Edyta. <laughs> Witaj, tego tak nie weźmiesz, tego pod skrzela ręką.
A nie, bo... Tak, bo nie, nie, nie wiem, czy to...
Pod skrzela ręką. To ja dam radę, pod skrzela ręką.
Chwycę.
Daj.
Przepraszam.
O, tak się podbiera dorsza dużego na wedze. Mega, mega, rządzi, proszę. Jest zgred.
O, uwaga,
<laughs> Proszę, jeden śmierz.
dobra, dobra, wypływa. Dobra, puść, dam sobie radę z nim.
Smoka.
Mamy praktycznie, mamy.
I patent. Edyta. Patent wyhaczający haki z zakrętu.
Kurde.
Nie trzeba kombinerek, nie bać się o palce, proszę. Ciach?
Ten raczej. Mm, poczekaj, ten to ma. Ten to patrz, jeszcze ma czerniaki, dwa czerniaki ma sobie.
No. Ja wolę tak, jednego takiego dorsza niż dwa szerokie. I te...
Ale w, w środku ma.
O.
Puszczamy dalej, póki, póki biorą.
Jedziemy dalej.
Póki biorą, tak jest oczywiście.
Kristofferstaren rządzi. Dzisiaj promocja. Pięknie dziękujemy, pani operator.